Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Uszy Duszy. Na początku króciutko o moich warsztatach i spotkaniach. 13 lutego zapraszam w Łodzi na spotkanie ze mną, które jest takim czysto zapoznawczym spotkaniem dla tych, którzy być może będą zainteresowani wzięciem w udziału w moim warsztacie, także w Łodzi, który będzie miał miejsce 2 marca. Pomiędzy tymi dwoma wydarzeniami 17 lutego spotykam się z Johnem Veto w Rzeszowie i rozmawiamy tam o sztucznej inteligencji. 17 marca, tu jest zmiana, bo przedtem mówiłem o 16, teraz mówię o 17 marca, o niedzieli, spotkamy się w Gdyni i następnie 6 kwietnia robimy przymiarki do spotkania z Johnem Veto we Wrocławiu. Taki jest harmonogram wydarzeń. Więcej szczegółów na ten temat, linki i możliwości zapisania się i dowiedzenia się czegoś więcej, oczywiście pod niniejszym materiałem. A teraz przechodząc do istoty rzeczy, dzisiejsze uszy będą trochę inne niż uszy zazwyczaj, bo uszy zazwyczaj są opowieścią o jakimś tam fragmencie mojego samoprocesowania się. Dzisiejsze uszy będą raczej o moim pomyśle, który powstał na kanwie tego mojego samoprocesowania się i chciałem wam o nim króciutko opowiedzieć i zapytać was, czy was by to zainteresowało. Otóż ja od pewnego czasu szukam jakiejś nowej jeszcze dla siebie formy, no jakby to powiedzieć, współistnienia ze swoimi słuchaczami i innej w sensie niż warsztaty i innej niż uszy duszy. Jeśli chodzi o uszy duszy, to one w takiej formie, w której dotychczas je czyniłem właściwie w moim poczuciu, to one dobiegły do swojego końca, bo ja właściwie tak w sferze konceptualnej to ja nie mam więcej do powiedzenia ponad to, co już powiedziałem. I właściwie zaczynam się powtarzać, tylko powtarzam się trochę z różnych kątów widzenia. Natomiast no, nie wydaje mi się, bym tam mógł powiedzieć coś jeszcze bardziej inspirującego niż to, co powiedziałem dotychczas. Więc tak myślę o tym, by tę formę w jakiś sposób przebudować, ale nie tego się tyczy mój dzisiejszy pomysł, o którym chcę wam opowiedzieć. On się tyczy spotkania w realu innego niż zawiadowca swojego umysłu. Zawiadowca swojego umysłu sobie idzie swoją ścieżką i pięknie, i się też rozwija, i się modyfikuje. Na ostatnich warsztatach w Katowicach zadałem uczestnikom tego spotkania już pod koniec pytanie o to, czego w tych warsztatach brakowało i dostałem bardzo ciekawe, inspirujące odpowiedzi.
które zresztą już w jakiejś tam formie chcę zaimplementować w czasie swojego warsztatu w Łodzi. Więc to się rozwija i to sobie idzie swoją ścieżką, ale ja mam też w sobie cały czas taki rys potrzeby jednak działania, powiem przewrotnie, nie tylko dla siebie. To się przejawia w tym, że mam za sobą trzy, z mojego punktu widzenia, dość poważne próby zbudowania dużych społeczności pod ogólnym hasłem jednoczenia naszej rodzimej alternatywy. I te trzy próby, każda z innego powodu, były nieudane. Doprowadziły mnie też do takiego myślenia, że chyba ze złej strony się wziąłem do tego tematu i że budowanie społeczności w tak zwanym realu poprzez samoorganizację jakichś większych ludzkich społeczności i próbę wdrożenia ich w pewne ramy, które się pojawiają w momencie, w którym się decydujemy na taką wspólną społeczność. I że ja to robiłem właściwie dotychczas w świecie zewnętrznym, a często sam powtarzam, że dłubanie w świecie zewnętrznym, jeżeli nie ma się tego ułożonego, zharmonizowanego i wybranego w świecie wewnętrznym, to marnotrawstwo czasu. Być może nie miałem tego w taki sposób ułożone i zharmonizowane, a być może po prostu nie tędy droga. I zainspirowałem się opowieścią kogoś z moich przyjaciół, kto brał udział w pewnym spotkaniu w Krakowie, które było takim spotkaniem, można powiedzieć, wymiany potencjałów ludzkich. Niekoniecznie nowych, niekoniecznie świeżo rozpoznanych. Może nawet bardziej chodziłoby o te, które gdzieś tam zalegają w naszym wnętrzu. Ja sam popełniłem kilka fajnych pomysłów w swoim życiu i nigdy się nie wziąłem za ich realizację. Po latach ktoś je zrealizował i niektóre z nich nawet bardzo sprawnie działają po dzień dzisiejszy, więc utwierdza mnie to w przekonaniu, że pomysły były fajne. I oczywiście z perspektywy czasu sobie mogę pomyśleć, no popatrz, mógłbyś to wtedy wziąć i zrobić. No, ale niewątpliwie moim udziałem, pewnie szczególnie jako zodiakalnej wagi, jest nieszczęsna prokrastynacja, <laughs> czyli ta skłonność do przeciągania, odkładania rzeczy na później, która, no, sprzeniewierzyłem w ten sposób już niejedną fajną ideę, tak myślę sobie. I otóż pomyślałem sobie, co by było, gdybym wam zaproponował, moim słuchaczom, wam, że moglibyśmy zrobić takie spotkanie albo kilka spotkań w kilku miastach, które by służyły przebudzeniu naszych potencjałów i temu, żebyśmy się połączyli w ich realizacji. Co przez to rozumiem? Rozumiem, że spotykamy się w gronie osób, które mają takie poczucie, że mają różne fajne pomysły, tylko z jakiegoś powodu się nie potrafią wziąć za ich realizację, albo też nie bardzo wierzą w to, że one się do końca udadzą, albo też nie mają pomysłu, z kim by to zrobić. Gdzieś tam w ramach szeroko rozumianej tej nieszczęsnej prokrastynacji te pomysły gdzieś tam w nas są, czasami zakurzone.
To jest trochę inny pomysł niż pomysł, z którym pewnie bardziej by się identyfikowali ludzie młodzi, typu startupy czy inkubatory biznesu, bo to jest fajna przestrzeń dla nich. No ja już trochę nie bardzo mam ochotę sięgać w tamtą stronę. Mam swoje pomysły, które zalegają i spotykam często ludzi, którzy mówią mi, że mają pomysły, które im zalegają i nie bardzo wiedzą, jak się za nie zabrać. Więc tak sobie pomyślałem, że moglibyśmy się spotkać w takim gronie, opowiedzieć sobie o swoich własnych potencjałach przede wszystkim. Co ja przez to rozumiem, swoje własne potencjały? Chodzi mi oczywiście zarówno o taką wiedzę merytoryczną w jakimś temacie, że umiem coś zrobić, ale też chodzi mi o takie potencjały dotyczące funkcjonowania społecznego, zarówno w małej grupie, czyli w gronie najbliższych współpracowników, jak i być może też kwestia odnalezienia się w kategoriach pewnych funkcji, użyteczności w takim wyobrażonym modelu większej społeczności. W każdym razie widzę te potencjały na kilku poziomach. Te, którymi warto, żebyśmy mogli sobie w swoje lustra nawzajem zaświecić. Więc wyobrażam sobie to spotkanie, o którym mówię, jako po pierwsze taką sposobność do tego, żeby sobie te swoje potencjały nawzajem pokazać. Po drugie, jako sposobność do tego, żeby opowiedzieć w kolejnej części oczywiście tego spotkania o swoich marzeniach, o swoich projektach, o swoich pomysłach, które właśnie są z takiej półki pod tytułem kurczę, myślałem już parę razy, żeby to zrobić i nie mogę ruszyć. I żebyśmy sobie mogli obejrzeć te wszystkie pomysły. I pewnie będzie tak, że spośród tych pomysłów część będzie zdecydowanie wymagała jeszcze dojrzenia, tak bym powiedział, bo pomysły w nas dojrzewają jak rośliny w matce ziemi. Więc część będzie wymagała dojrzenia, ale część być może będzie gotowa do zerwania i do tego, żeby je wdrożyć. I być może będzie też na tyle interesująca, że znajdą się inni ludzie poza tymi, którzy są autorami tego pomysłu, którzy mieliby ochotę się do tego dołączyć i widzą tam dla siebie miejsce i ten pomysł ich pociąga i jest tak samo ich przestrzenią, jak i pomysł tych, którzy o nim opowiedzą. Więc wyobrażam sobie, że moglibyśmy dojść do takiego momentu, w którym z jednej strony wybieramy coś, co nas wspólnie w jakiś sposób kręci i pociąga i w czym widzimy szansę, a z drugiej strony na różnych poziomach możemy się zaangażować w to, żeby to wesprzeć, począwszy od działania, od współdziałania w realu przy realizacji tego pomysłu, skończywszy po prostu na sympatycznym wspieraniu się w ramach pewnej grupy, w sensie, nie wiem, mediów społecznościowych, udziału czasami w jakichś wspólnych spotkaniach, żeby sobie coś poradzić nawzajem, wrzucić jakiś pomysł, zrobić burzę mózgów.
No, można by taki traścik fajnych umysłów, fajnych świadomości, fajnych serc i do tego wszystkiego jeszcze ciekawych idei zacząć tworzyć, jak gdyby lokalnie, chociaż w erze internetu lokalność jest pojęciem bardzo względnym. No, jak myślę o tych spotkaniach w realu, które mogłyby to uruchomić, mogłyby być takim procesem przejścia przez całą tą drogę i na końcu oczywiście tego spotkania, o którym mówię, bardzo ważnym momentem jest stworzenie czegoś, co spowoduje, że to dalej wejdzie w materię, wejdzie w działania i będzie się toczyć dalej, że to się nie skończy tylko i wyłącznie na pomysłach i postanowieniach. I zresztą ja mam też pewne pomysły dotyczące tego ciągu dalszego, już oczywiście opartego o ludzi, którzy w danym terenie lokalnie będą jakoś tam zainteresowani tym, żeby jakiś pomysł zrealizować. Zresztą, jak mówię, niekoniecznie lokalnie. Natomiast tu jest też wiele przestrzeni, które jest do zagospodarowania przez nas, przez was, jeżeli byście mieli ochotę wziąć udział w takim pomyśle. I możemy sobie to przecież sami zaplanować tak, jakbyśmy widzieli to najlepiej. Bo idea jest taka, żeby te fajne idee, które właśnie już niekoniecznie są z tej przestrzeni, która jest kompatybilna ze startupami i inkubatorami, żeby zobaczyć, pokazać je sobie nawzajem. Też to taki fajny motyw dla każdego z nas, żeby o tym opowiedzieć, bo co innego mielić to w umyśle i żywić do tego cudowne uczucia, że to jest na pewno absolutnie genialny projekt, jedyny w swoim rodzaju, a co innego zmierzyć się z tym tematem, opowiedzieć o nim ludziom dookoła i to w każdym przypadku będzie dla ciebie pomocne. Czy byś miała ten projekt zarzucić, czy miałabyś go kontynuować, to taki moment, w którym opowiadasz o tym publicznie, jest momentem świetnym. Opowiadasz to w maksymalnie sprzyjających warunkach, bo opowiadasz to wśród ludzi, którzy dokładnie tak jak ty będą opowiadać o swoich, być może czasami nawet skrytych, niewypowiedzianych marzeniach, pomysłach i ideach. I potem możemy po prostu sobie wyobrazić i zorganizować to tak, by niektóre z tych pomysłów zaczęły się wdrażać w życie. Jak się zaczną jedne wdrażać w życie, w tym czasie dojrzeją te następne. Być może się coś połączy z tymi pomysłami, coś się z tego skleci nowego. No to jest zupełnie ciekawa przestrzeń, w której sobie pomyślałem, w której możemy zupełnie od dołu zacząć działać w swojej własnej sprawie, ponieważ w kwestii swoich własnych pomysłów. Ten pomysł jest kontynuacją idei, która mi przyświecała wtedy, kiedy wieszałem w sieci arkusz do grupowania. Ten arkusz, do którego się wpisało ponad 1000 osób, z taką intencją, by poznać osoby mieszkające w swojej okolicy. Ja miałem nadzieję, że ten arkusz będzie zaczynem wielu grup, które zaistnieją w różnych miejscach i będą być może przyszłościowo ze sobą współpracować. Tak się nie stało, bo wiem, że sporo takich grup na początku rzeczywiście zaistniało, ale one nie przetrwały próby czasu. Przetrwało próby czasu kilka z nich, przynajmniej ja wiem o kilku, tylko i wyłącznie.
takich grupach. Wiem też o tym, że sporo osób nawiązało gdzieś tam indywidualne relacje z innymi pojedynczymi osobami, ale ta idea, o której mówię dzisiaj, jest o tyle inna niż to, o czym myślałem, kiedy tworzyłem arkusz. Otóż ten dzisiejszy pomysł to jest pomysł na to, by rzeczywiście stworzyć takie grupy, ale skoncentrowane w całości na realizacji naszych projektów. Tak więc to jest pomysł na spotkanie, które nie ma służyć temu, żebyśmy sobie pogadali o różnych tematach, tylko mówimy o spotkaniu, które będzie w całości skoncentrowane i zorientowane na nasze pomysły, marzenia, plany, projekty, wizje i idee. I o tym byśmy rozmawiali, wymienilibyśmy się swoimi potencjałami po to, by móc je ze sobą połączyć, obejrzelibyśmy te swoje pomysły i projekty, prawdopodobnie nie jeden się da w jakiś sposób skorelować, scalić, połączyć z drugim. Mogą z tego powstać 2, 3, 4 piękne, duże projekty, w które być może spora część spośród nas miałaby ochotę się na różnym poziomie inwestycji swojego czasu zaangażować. Też sobie myślę, że gdyby nam to wyszło, to to jest fajna platforma do tego, żeby cały czas w przyszłości móc realizować kolejne pomysły, które przyjdą. Taki zaczyn takiej samowspierającej się autonomicznej społeczności, która efektywnie w praktyce, w materii, w działaniu wykorzystuje to, że mamy tyle fajnych potencjałów i tylko kwestią naszej woli i naszej decyzji jest to, czy będziemy w jakiś sposób łączyć się w jakieś współpracujące ze sobą byty. No i to tyle. To jest moje pytanie do Was. Będę wdzięczny za odpowiedź w komentarzach albo w mailach. Ciekaw jestem, co Wy na to, bo ja jestem tym pomysłem zachwycony. Dzięki ogromne za to, że jesteście. Dzięki ogromne za to, że komentujecie. Dzięki ogromne za to, że piszecie. Dziękuję wielce za wszystkie spotkania, które odbyłem, bo były cudowne i dziękuję też za te, które odbędę. A jest ich w planie, jak już mówiłem, kilka. Najbliższe 13 lutego w Łodzi. Poprzedza ono mój warsztat, który będzie 2 marca. 17 lutego w Rzeszowie z Johnem Veto o sztucznej inteligencji. 17 marca zawiadowca swojego umysłu w Gdyni. I 6 kwietnia sztuczna inteligencja, czyli Ex Machina z Johnem Veto we Wrocławiu. Szczegóły i wszelkie informacje szukaj pod niniejszym wideo. Dziękuję ogromnie, ściskam Was serdecznie i do następnego razu.